No, Łukaszku, tylko mam nadzieję, że tam wstydu rodzinie nie przyniesiesz. Yy, że tam na przykład jak spotkasz się z panem Zbyszkiem, to okularów mu nie rozbijesz zazdrości, że ciebie nie stać na okulary, chociaż mrużysz te oczy, więc widać wadę wzroku też masz nieleczoną, tak jak chorobę psychiczną nieleczoną, tak jak uzależnienie nieleczone. Znaczy leczone było przymusowo, tak, tam, ale nie pomogło za bardzo. Jak tam pomogło, czy nie pomogło? No widzowie widzą, że nie za bardzo pomogło. Że mu samochodu tam nie kopniesz zazdrości, że nie masz prawa jazdy i sam samochodu nie masz, także no jakoś musisz tą swoją frustrację, te niekontrolowane napady gniewu, emocji musisz kontrolować. Wiesz, bo to potem się odróżnia normalnych ludzi właśnie od chorych psychicznie i psychopatów, że normalni ludzie kontrolują swoje emocje, gniew, yy, nie żyją urojeniami, mitomanią, tylko próbują do prawdy dociekać. Pamiętaj, prawda nas wyzwoli i tam farmazonów nie wciskają, nie opowiadają wiele godzin, bo to tak jak jest taka stara ciotka, nie? Że tam obgaduje zazdrości sąsiadki, że im się lepiej powodzi. I ty tak trochę jesteś taką starą ciotką, co yy, gada na innych zazdrości, że sam czegoś nie masz, nie? Taka, taka to jest prawda, nie? Widać, że ciotki kiedyś miały zainteresowanie takie stare, więc i w internecie takie stare ciotki dalej tam mają dużo wyświetleń, jak z tego wynika, dużo subskrybentów, więc jak się tam spotkasz, żeby poplotkować, to pamiętaj, że są to nagrania przecież, jak ty ruchasz matkę i co tam jeszcze mówiłeś, że syna wyruchasz, no i w ogóle tam po pijaku dużo rzeczy opowiadałaś, ale widocznie my jesteśmy z takiego pokolenia, że chcieliśmy prawdy. Denerwowało nas kłamstwo w telewizji, w oficjalnych mediach, takie rządowe, systemowe, ale teraz nastał czas internetu i wychodzi, że w internecie to z kolei jest już taka dowolność wypowiedzi, że nikt tego nie kontroluje tak naprawdę i można napisać wszystko i powiedzieć wszystko. I zanim ktoś to skasuje, albo sprostuje, albo ktoś inny dojdzie do prawdy, to hulają takie fake newsy, farmazony i nie ma jak gdyby skutecznego systemu eliminacji z obiegu publicznego jakichś kłamstw po prostu. No i na tym żerują na przykład, na tej słabości tego systemu, takie kleszcze, pasożyty i pijawki, że mogą puszczać fake newsy w stylu tam Krzysiek Kononowicz zmarł dziś w nocy, zanim ktoś to sprostuje, to to hula, nabije wyświetleń, nabije kasy, nie? Jest to trochę może przykre, ale takie mamy czasy, nie?
Weźmy na przykład pana Zbigniewa Stonogę, poczytajcie, co tam oni w internecie piszą, co mówią na tych filmach, w Wikipedii, co o nim piszą, co mu tam zarzucają. No i skąd taki przeciętny człowiek ma wiedzieć, co jest prawdą, a co nieprawdą, jak to ocenić? Czy patrzeć na dobre strony tego człowieka, czy patrzeć na to, co piszą w internecie? No, są to takie dylematy, nie? Jak się zachować, nie? Wierzyć, nie wierzyć, jak to sprawdzić? Co jest prawdziwe właśnie, a co jest nieprawdziwe. Może ktoś komuś podpadł i dlatego ktoś go tam chce yy, przez pomówienia, plotki i kłamstwa wykańczać. No często tak bywa w życiu, że tak, często tak bywa po prostu, że jak ktoś komuś podpadł, to się na niego hejt wylewa, nie? Albo z drugiej strony, jak ktoś odniósł jakiś sukces, czy, czy ktoś komuś czegoś zazdrości, no to zaczyna rozpowszechniać jakieś nieprawdziwe informacje na jego temat, ale można to tak sprytnie spreparować, że, że może i ktoś uwierzy, że to prawda, nie? Jak ktoś zna tą, tą prawdę, rzeczywistość, to tak jak na przykład e, faktycznie strategia teraz Łukaszka, że jakiś tam porobił takie filmiki, w których tam w sumie już nie wyzywa od urew. Tylko niby to ma być takie yy, zaniepokojony losem biednego drugiego człowieka. No ale jak ktoś zna prawdę i pomyśli, że to on wzywał na przykład karetkę pogotowia, straż pożarną, policję z fałszywym zawiadomieniem, że Krzysztof Kononowicz umiera z głodu od kilku dni w domu, co się okazało nieprawdą, jest to w dokumentacji wszystkich tych służb. Jak go wcześniej wyzywał, jak go próbował okraść, jak go okradł tak naprawdę na parę tysięcy złotych wtedy, nie? Obiecał, że pieniądze zarobi na lajcie i przekaże. I co sobie wziął? Powiedział, że jemu potrzebne, no. Każdemu potrzebne pieniążki, nie? A jeszcze jak się opowiada farmazony Kononowiczu, że tam molestował matkę i tak dalej, no to i pieniążki może się na tych farmazonach zarabia, to, to każdy widzi, czy to była chęć pomagania, czy yy, chęć wybicia się na kimś, zarobienia pieniędzy na fake newsach do tego, na kłamstwie, nie na poniżaniu tego człowieka. No to jest gorzej niż okradanie, nie? Puszczenie takiego fake newsa o tym molestowaniu, a przecież było postępowanie sądowe. Yy, są na to dokumenty, więc po co rozpowszechniać takie fake newsy? Może Łukaszek chce zapomnieć, może o tym nie pamięta, że to on właśnie robił, ale też tak samo są nagrania przecież, nie? Prawda nas wyzwoli, pamiętajcie, więc Może chciałby o wielu rzeczach właśnie, do wielu rzeczy się nie przyznawać, no bo to wiadomo, ludzie chorzy psychicznie mają ten mechanizm wyparcia, że w celu poprawy własnego wizerunku w oczach świata i innych prezentują jakieś fałszywe, yy, fałszywy obraz po prostu, który oczywiście ich ma wybielać, kreować na bohaterów, ale żeby był bohater, to potrzebny jest przeciwnik do pokonania, więc Łukaszek sobie dobiera przeciwników, yy, tworzy fałszywe jakieś informacje na ich temat, no i potem ma nadzieję, że mm, to, że on ich zwalcza, to spotka się z poparciem społecznym, finansowym, uznaniem. <laughs> No i w ten sposób poprawi swoją pozycję społeczną, która wynika tam z kompleksów, z jakichś faktycznych umiejętności, czy braku umiejętności w życiu odnalezienia swojego miejsca, celu, sensu w życiu. Więc taki jest mechanizm generalnie. Ktoś czasem próbuje czyimś kosztem zrobić faktycznie i często okazuje się, że ten, kto krzyczy łap złodzieja, jest sam złodziejem, nie? No i to jest ewidentny przypadek Łukaszka, to jest przypadek W S W, to jest przypadek Barneya. Już opowiadałem o tym, jak oni majora Krzysztofa, majora i Krzysztofa Kononowicza tam okradli, wykorzystali. Nie, nie, nie mogli, nie umieli mu im pomóc skutecznie, a chcieli ich wykorzystać do swoich celów, do jakichś potem osobistych rozgrywek, zemsty na Sławku, na kanale Mleczny Człowiek, czy na kimkolwiek, bądź tam, nie? No ale to już nie było kierowane czystymi intencjami, tylko i do dzisiaj jest chęcią przejęcia domku, tam majątku, jakiś sfałszowany testament. Jakby Krzysiek trafił do D P S-u przecież na przykład rok temu, to myślę, że już dawno by nie żył. A Barney cały czas opowiadał o tym, że on ma testament i chce przejąć domek, więc plan się wtedy nie udał. Gdyby plan się udał, bylibyśmy w innej rzeczywistości. No tak to będą krytykować to, co jest dzisiaj, nie? Ale to czyja to jest wina i jak to się stało? Jeszcze powtarzając te brednie, że tam ekipa Mlecznego Człowieka zeznawała w sądzie, że się opiekuje Krzyśkiem i tak dalej. I potem sam zaprzecza temu, bo mówi, że w sądzie i kurator stwierdziła, że opieka opiekunów nad Krzyśkiem jest tylko na papierze, na czas jakichś tam wizyt kuratora. No to albo, albo, nie? Ja myślę, że służby doskonale wiedziały, jaka jest prawdziwa sytuacja. No ale decydująca, bo ekipa, ekipa tak zwana, ekipa nawet nie była przesłuchiwana na tej sprawie o bezwłasnowolnienie, bo wszystkim zdecydowała opinia biegłej psychiatry z Choroszczy, która stwierdziła, że zna przypadek od Krzysztofa od dwudziestu lat i wtedy, ponieważ on jeszcze sam jeździł taksówkami i tak dalej, robił sobie zakupy, miał pieniążki, To wszystkie te opowieści jego na filmach o samobójstwie, które okazały się bez pokrycia, bo nigdy takiej próby nie podjął, no sąd i biegła zdecydowali, że on nie wymaga zamkniętego leczenia, bo jakoś tam sobie radzi. Jakoś tam sobie radzi, to mówię na przykład tak samo sobie jakoś tam radzi W S W Barnej czy Łukaszek. Tak sobie radzą, jak widzicie, nie? Nie radzą sobie z leczeniem od uzależnień, obsesji, urojeń, mitomanii, chorób psychicznych. Więc jeszcze nie jest za późno. W ich przypadku przymusowe leczenie i ubezwłasnowolnienie jest zasadne.